Czternaście, który zostanie rozegrany po raz pierwszy w nowo otwartej, największej w Polsce hali Kraków Arena.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the official press conference before the two thousand fourteen F I V B World League match between Poland and Brazil, uh, which will uh, be held for the first time in the brand new uh, venue, uh, Kraków Arena.
Pozwolą Państwo, że przedstawię najważniejsze osoby, które jutro podczas tego spotkania będą skupiały na sobie naszą uwagę. Przede wszystkim superwizor z ramienia Międzynarodowej Federacji Piłki Siatkowej F I V B, pan Antonio Camilo Antao z Mozambiku. Witamy serdecznie gości z Brazylii, trener reprezentacji Brazylii pan Bernardo Rezende i kapitan reprezentacji Brazylii pan Bruno Rezende. Gospodarzami są trener reprezentacji Polski pan Stefan Antiga i kapitan reprezentacji Polski pan Michał Winiarski. Gospodarzem z miasta Krakowa jest pan Krzysztof Kowal, dyrektor Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie. No a gospodarzem całych rozgrywek w Polsce jest pan Wojciech Czajka, dyrektor wykonawczy Ligi Światowej w naszym kraju. Bardzo poprosimy w takim razie pana dyrektora Kowala o kilka słów powitania.
Dziękuję bardzo. Myślę, że mnie słychać, to może nie będę używał mikrofonu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam gości z Brazylii, witam naszego superwizora z Mozambiku, witam przede wszystkim reprezentację Polski, gdyż chciałoby się powiedzieć nareszcie, nareszcie po tylu miesiącach, po tylu latach możemy się spotkać w Krakowie i zagrać pierwszy mecz w nowej hali. Myślę, że hali, która będzie szczęśliwa dla reprezentacji Polski, nie tylko w siatkówce, ale również w innych dyscyplinach. Także witam bardzo serdecznie i życzę wspaniałych wrażeń, wspaniałych sportowych emocji i jak najczęstszego powrotu do Krakowa.
Uh, welcome, ladies.